Zobaczmy, czyją twarz kryje ta maska. O?
Ace the Cat? Ale dlaczego?
Kradł nowiutkie płyty z wytwórni swojego wuja, a potem sprzedawał je na czarnym rynku.
Rozumiem. Wynosił płyty z magazynu w pojemnikach na śmieci.
Właśnie, stary.
Ale to przecież on pomógł nam znaleźć ten magnetofon w swoim biurze.
To była podpucha Dafny. Chciał, żebyśmy myśleli, że ktoś go wrobił.
Główną poszlaką były nuty. One powiedziały nam, kto jest winien. Tony Singiel nakrył Ace'a i zostawił tę wskazówkę. Nazwy pierwszych dźwięków odpowiadają literom jego imienia i nazwiska.
Gdy Ace usłyszał tę melodię w studiu, przestraszył się, że wpadnie i spowodował spięcie, by przerwać nagrania.
Wykorzystał legendę o demonie płytowym, żeby zrobić nielegalne interesy.
A co się stało z Tonym Singlem?
My chyba wiemy.
Wiemy?
Tony!
Kiedy go znaleźliśmy, myśleliśmy, że to demon, więc znów go tam zamknąłem.
Troszeczkę was nastraszyłem, bo wziąłem was za demona.
Nas? Za demona? <laughs> Słyszałeś to, Scooby? Jak można pomylić nas z demonem?
To demon!
Wracaj, piesku, to twoje odbicie!
Odbicie! Mniam, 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 mniam! Sok z jagód!